Zatem zaczęła rządzić jesień, Topi go wrzuci i czerwieni. A ja tak pragnę, czemu nie wiem, Uciec pociągiem od jesieni. Uciec pociągiem od przyjaciół, Wrogów rachunków telefonu. Nie trzeba długo się namyślać. Wystarczy tylko wybiegć z domu i wsiąść do pociągu, byle jakiego. Nie dbać o bagaż, nie dbać o bilet, ściskając w Bilet, ściskając w ręku kamień zielony a jak wszystko zostaje